Siemano ludziska, to Kuba recenzuje, dziś książki nie czuję, bo mnie denerwuje. Dzisiaj mówimy o takiej najgorszej książce na świecie, ona jest masakryczna, ona jest do kitu! Anaruk, chłopiec z Grenlandii. Napisał ją niejaki najgorszy człowiek na świecie, który nie ma pojęcia o dzieciach, Czesław Cenckiewicz. W tej książce nie ma żadnej magii, to jest masakra, bo jeśli chodzi o dzienniczek cwaniaczka, to ja mu daję 9,9 na 10, a temu daję 1,5, jeśli chodzi o to. Ta książka jest o tym, że tu jest taki gość, Anaruk, i on zaprzyjaźnia się z polarnikiem, który przyjeżdża na przykład z Kielc, z Polski do Grenlandii i mówi mu o swoich rzeczach, że on gotuje jedzenie albo je robi na grillu. On mówi, że to jest niemożliwe, bo nie ma czegoś takiego i później on chce mu dać spróbować czekoladę, a on mówi, fuj, jak to śmierdzi. I zjada mydło. Niam, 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 niam. Najgorsze jest w tej książce jest to, że tu jest jeden obrazek. Taki. Patrzcie. Zero obrazków. Tu tylko opisują tego Anaruka, że dzieci go słuchają, rodzice i w ogóle każdy go ble, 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 słucha. To jest masakra. I później, że przygoda jedna przynajmniej fajna, o mordowaniu troszeczkę. Niedźwiedź przypłynął tam do taty tego Anaruka. Później Anaruk rzucił swoim harpunem mu serce i ten niedźwiedź jak tam, nie? Później krew poleciała i wszystko było dobrze. Ten Anaruk był silny, miał muskułki. Jest o tym, że jak gość wypływa na morze, to musi mieć dwie pary ubrań. Z rena i z niedźwiedzia. Rena jest takie słabe, a niedźwiedzia jest mocne. I się to zakłada i to tam jest troszkę powietrza. I jak jest kajak zrobiony, on jest gdzieś jeszcze większy, dwa razy taki jak moje dłonie, to gościu tam siada, przepina się liną, to jest bezsensowne. I jak go weźmie gość, tak obróci, to on może wtedy wiosło i on musi tak wiosłem, o, i tak wtedy się obraca, ale jest przywiązany człowiek liną do tego, to jest bezsensowne. I najgorsze jest to, że oni nie umieją pływać. Wszyscy tam nie umieją pływać. No po prostu nikt się nie nauczył. Ja jakbym był na ich miejscu, to bym po prostu nauczył się tego pływać, bo tak to nie musiałbym mieć kajeczka. Ja na ich miejscu nie robiłbym żadnej liny, bo jak do kajaka pójdzie woda, to oni idą na dół, a oni są tam na słupek zawiązani, też idą na dół. I też jest taki harpun, w którym jest troszkę powietrza i na przykład jak z tego kajaka uderzy w jakąś foczkę, to on po prostu wypływa, bo w tym jest powietrze, nie? I najgorsze też jest to, że ta książka Jest lekturą i przerabia się ją w trzeciej klasie. Ona jest tak beznadziejna, nic się nie zapamiętuje. Ja z niej dostałem czwórkę i trzeba było jeszcze znaleźć jakiś opis foki, czy opis wieloryba. Chłopaki przez to dostali jedynki. Ja też. No to dobra, ja nie dostałem, bo mi się fartnęło, bo ja przez przypadek zaznaczyłem. I po prostu no to jest najgorsza książka na świecie. Jeśli chodzi o dzienniczka Cwaniaczka, żeby to porównać z tym, to dziennik Cwaniaczka cały, na przykład taki, przeczytałem 2 dni, a taką książkę tego Anaruka czytałem z tydzień albo dwa. Ona jest po prostu masakryczna. Proszę Was o 97 lajków, dlatego że po prostu ta książka jest. Jest! Do kitu! I powiem jeszcze jedno. Hejterzy też są.